Wielu z nas zadaje sobie pytanie, co to jest ten ecodriving. Coraz więcej o nim słyszymy, coraz więcej gdzieś coś o tym piszą. No i warto posiadać jakąś wiedzę na ten temat. Ecodriving. On powstał już mniej więcej na początku lat dziewięćdziesiątych, w momencie, kiedy w samochodach popularne stały się komputery sterujące pracą silnika, a nie zwykłe gaźniki zasilające silnik. Ecodriving to jest przede wszystkim technika jazdy, jak i też taktyka jazdy. Musimy być nie tylko dobrym kierowcą, ale też dobrym strategiem, obserwować bacznie, co dzieje się przed maską, oceniać cały czas sytuację i odpowiednio do tego się dostosować jako kierowca.
Dobra, powiedz, kiedy zainteresowała Cię taka te- technika jazdy? No bo na ogół młodych ludzi interesuje, jak jechać szybko, niekoniecznie ekonomicznie, a ecodriving jest czymś, co przynajmniej mnie do niedawna nie jarało w ogóle, a, a teraz tak jak słucham Ciebie i y, widzę Twoje wyniki, to na pewno testując najbliższą Skodę postaram się taki wynik osiągnąć, bynajmniej porównywalny.
Dla mnie ecodriving jest zabawą. Bardzo mnie to cieszy, jeśli przejeżdżam jakiś odcinek, uzyskuję tą samą średnią prędkość, ten sam czas przejazdu co inny kierowca, natomiast moje zużycie paliwa jest o wiele, wiele mniejsze. Nie stanowi to też żadnego problemu dla samochodu, w żadnym miejscu ten samochód się nie uszkadza. Oprócz tego, że dużo zaoszczędzamy na, na, na paliwie, na naszych wydatkach na stacji benzynowej, oszczędzamy też wiele podzespołów w naszym samochodzie. Dla niego jest to korzystniejsze. Dużo trenowałem, wiesz, tym autem. Ja nim spokojnie na każdej drodze, jeżeli nie mam wyższej prędkości niż sto na godzinę, schodzę nim na dwa i pół, nie?